Kiedyś próbowałem przywołać demona. Na moje nieszczęście udało mi się. Nie podam wam jednak inwokacji, której użyłem, gdyż nie chcę, abyście przechodzili przez to, co ja. Pewnej nocy, jak już pisałem, udało mi się go przyzwać. Stawił się w moim pokoju. Ciężko mi nawet opisać, jak wyglądał. Powiem tylko, że nie chciałbym już zobaczyć tego, co wtedy widziały me oczy. Demon usiadł na łóżku i spokojnym głosem przedstawił się. Z wiadomych względów nie podam wam jednak jego imienia. Spytał, czemu go wezwałem, a ja nie wiedziałem, co powiedzieć. Patrzyłem tylko na niego jak wystraszony szczeniaczek. Wtedy wstał i okazało się, iż jest gigantyczny. Garbił się, żeby zmieścić się w moim pokoju. Wydawało mi się, że zajmuje całe pomieszczenie. Przytłaczał mnie swoją wielkością. Skoro mnie już wezwałeś, to może masz jakieś pytanie? Pytaj śmiało, rzekł spokojnym głosem. Zebrałem się w sobie i zadałem pierwsze pytanie, jakie wtedy przyszło mi do głowy. Spytałem demona, a srasz? Demon odpowiedział, że tak, czasami mu się zdarza. Po czym zaczął się śmiać. Nie wytrzymałem i również wybuchnąłem gromkim śmiechem. Staliśmy tak i pękaliśmy ze śmiechu. Gdy się uspokoiliśmy, demon spytał, czy może skorzystać z komputera. Odpowiedziałem, że pewnie. Nie ma problemu. Demon odpalił kompa, wszedł na twarzą książkę i sprawdzał tam coś długo, długo, po czym pożegnał się i wyszedł. Od tamtej pory nawiedzał mnie regularnie, zajmował komputer i opalał mnie ze szlugów. Naprawdę nie polecam. Ostrożnie z okultyzmem, z tego naprawdę nic dobrego nie wynika. Możecie najwyżej napytać sobie biedy.